Usłyszałam dokładnie ponad 7 lat temu. Kiedy skończyłam 40 lat, spełniałam swoje marzenia, bo uwielbiam oglądać Formułę F1 i wyjechałam sobie na F1 z mężem na wyścig. I kiedy usłyszałam to pytanie, wtedy wydawało mi się, że no właśnie, czy jestem szczęśliwa, bo wszystko mam. Dorastające dzieci, piękny dom, pracę dochodową, spełniałam się charytatywnie, bo uwielbiam pomagać. Uprawiam sporty, czyli się realizuję, uprawiam jogę, jeżdżę na rolkach, gram w hokeja. No i wydawało mi się, co mi do życia, czego mi brakuje. No i oczywiście moja odpowiedź była tak. Ale gdzieś tam w głębi duszy okazało się, że sama siebie okłamuję. Więc to pytanie non-stop wracało. Zaczęłam czuć taką pustkę. Sama nie wiem, co to było, słuchajcie. I tak się zaczęła droga mojego rozwoju. Bo oczywiście jak powiedziałam, że tak, później zaczęłam się zastanawiać, to w głowie były takie pytania. Dziewczyno, co ty od ciebie chcesz? Przecież masz wszystko. Co ty wydziwiasz? Chyba ci się w dupce poprzewracało. Taka prawda, nie? No i tak chciałam jakby zagłuszyć to moje serce, nie wiem, czy to... I w końcu zaczęłam pracę nad sobą. Zaczęłam się rozwijać. Mentalnie praca i 2 lata mi zajęło dosłownie, kiedy siebie zrozumiałam. Wiem, że te pytania to nie był mój głos. Wtedy, kiedy rozpoczęła się ta prawdziwa droga rozwoju, długa, czasem bolesna, ale uczciwa, zaczęłam uczyć się siebie, zdejmować te warstwy, właśnie to, co mi w domu gdzieś mi tam nakazano i od społeczeństwa, i z rodziny, kim tak naprawdę powinnaś być. I wiedziałam, że to nie jest moja droga. I kiedy odkryłam siebie, odkryłam coś niesamowitego. Odnalazłam prawdziwą Annę. Tą taką, jaką chciałam zawsze być, autentyczną, prawdziwą. A prawda, kochane, zawsze mocno boli.
W zgodzie ze sobą, przede wszystkim ze swoimi wartościami, czująca siebie. I tu wyszło takie piękne moje powiedzenie, że sukces możesz osiągnąć wtedy, kiedy, bo kochane, droga do siebie to jest najpiękniejsza droga, jaką możecie przejść. O, następny. Następny slajd. Ważne sobie zadać trzy najważniejsze pytania, które sobie zadałam. Co jest dla mnie ważne? Jakie mam potrzeby? Kim ja tak naprawdę w ogóle jestem? I kochane, to trzecie pytanie dopiero zrozumiałam, kiedy równy rok temu wzięłam w udział w niezwykłej książce, niedługo będzie premiera dopiero, wyjdzie w ogóle ta książka, gdzie napisałam 6 stron, pisałam w 3 miesiące. Bo wiecie, jak trudno jest o sobie mówić. Najlepiej o kimś powiedzieć, doradzić, a o sobie mało wiemy, ale przede wszystkim też nie umiemy komplementów przyjmować. I kiedy napisałam te 6 stron, jak przeczytałam, to zrozumiałam, kim ja tak naprawdę jestem, jakie ja mam piękne wartości, bo tam o wartościach pisałam. I wtedy uwierzyłam bardziej w siebie. I właśnie, kiedy uwierzyłam w siebie, wzięłam odpowiedzialność za swoje życie. Ściągnęłam te tak zwane maski, jakie mamy zakładane. Uczę się asertywności i stawiania granic.
Aniu, 5 minut minęło.
Okej, ale to już mamy ze sobą I świadomie wybieram ludzi, otaczam się takimi, którzy ciągną mnie ku górze. Właśnie takimi, jak tu jesteście, kochane. Żyj w zgodzie ze sobą. Cóż to dla mnie znaczy? Tak jak wcześniej wspomniałam, sukces przychodzi wtedy, gdy odważysz się być sobą. Kiedy podczas tego rozwoju pierwsza mentorka na takich webinarach jak podobnym jak teraz, jest, nawet tu jest, mam nadzieję, Ania Nowak. Ania pisze piękne wiersze i właśnie to ona pierwsza ode mnie zaczęła pisać. Ja mówię, Boże, w jakim ja się tu towarzystwie obracam. No i moja mentorka mówi, Aniu, czekam jeszcze na twoje. No i się zdziwiłam, mówię, na moje? No i tak się zaczęło. 17 kwietnia wydałam, znaczy napisałam pierwszy wiersz. Potem się potoczyło, w tej chwili mam ich 100.
I dlaczego warto słuchać swojego serca? Powiedziałam mężowi, że chcę wydać te wiersze. No co ty, niepoważna jesteś? Wiesz, ile to kosztuje? Widzicie, to nie moje. Wiesz, ile to kosztuje? Oczywiście nie posłuchałam, wzięłam odpowiedzialność za swoje życie, <laughs> za swoje, no, te marzenia. No i zadzwoniłam do pana, to kiedy indziej wam opowiem, bo to też jest piękna historia, do wydawcy, że chcę wiersze, ale tu i teraz, no za 2 tygodnie czy będą, bo potrzebne mi były na 25 października. Widzicie, jestem w tle na scenie na Europejskim Kongresie Przedsiębiorców. To sobie w głowie wykreowałam i tam dużo osób, których było, takich, wiecie, wysoko postawionych mentalnie, powiedzieli, że trzeba mieć jaja i odwagę, żeby z czymś takim czymś wyjść na scenę. Ja posłuchałam siebie, wyszłam. Pan Kubach, bo to było u Daniela Kubacha, powiedział mi, że na pewno nie wystąpię, bo tylko prelegenci mogą, a ja mu dałam na losowanie książki, mój mentoring, ale jak podeszłam do niego tak ubrana, jak tu stoję, z tą książką, a on tak spojrzał na mnie w górę, w dół, mówi, dobra, masz minutę. I ważne zdanie, bo kiedy żyjesz w zgodzie ze sobą, świat zaczyna z tobą współpracować. I to jest, kochane, tego doświadczyłam, tego wam życzę. Mąż, a jeszcze wam powiem reakcję szybko męża, jak przyszłam do domu z tymi książkami, z taką radością, bo to było chyba najpiękniejszy dzień w moim życiu w zeszłym roku. Mówię do męża, pokazuję mu tą książkę, a on tak patrzy i mówi, o kurwa, <laughs> gratuluję, ale tak pozytywnie się ucieszył. No i jednak można. A jakbym go nie posłuchała, nie byłabym na tej scenie, nie zaczęłabym robić tego, czego pragnę, co chcę robić. Wspieram, wydobywam potencjał, pomagam właśnie znaleźć siebie na nowo, bo poczekajcie,
2 minutki, Aniu.
bo twoje życie nie jest do naprawy, tylko właśnie jest do odkrycia. Kogo wspieram? Wspieram kobiety, które straciły sens życia, czują, że czegoś im brakuje, pragną właśnie autentyczności i radości, chcą rozwijać swoje wnętrze. I te w takim najtrudniejszym okresie, które są właśnie w procesie żałoby, a zwłaszcza którym zmarło dziecko, bo też przeszłam taką, znaczy moje dziecko przeżyło, ale doskonale je rozumiem i wydobywam z nich to życie, bo one jeszcze żyją. Moje motto: wiara, wiedza, działanie. Kochane, wiara, uwierz w siebie, bo bez wiary nie ma życia, zwłaszcza właśnie kiedy ktoś ci bliski odchodzi. Nawet nasz premier Ach, Leszek Miller właśnie powiedział, jak mu syn odszedł, powiedział, że wiecie, mi jest trudno, bo ja nie mam wiary i to jest bardzo trudne. Wiedza, poznaj siebie, jeśli jej nie masz, to po prostu zdobądź ją. No i działanie, bo pamiętajcie, najpierw jest działanie, tu chyba z naszych wyszło zajęć, że najpierw jest działanie, a energia później przychodzi. A tu jest do mnie kontakt, także dziękuję. Mam nadzieję, że dałam Wam jakąś wartość i tyle.
Fajnie. Dziękujemy, Aniu. Z jakim jednym zdaniem chciałabyś nas jeszcze zostawić?
Zacznij żyć tu i teraz. Przeszłość zostawiamy, jedyne są wspomnienia, możemy te wspomnienia robić. Przeszłość za bardzo nie ma co wyskakiwać, ale tu i teraz. Cuda, następny mogę Wam zrobić o cudach. Cuda są właśnie, to są te małe rzeczy tu i teraz, naprawdę. Tylko trzeba się skupić. Nie ma tak, że stoisz gdzieś i jesteś w obłokach, tylko jak jesteś tu, to i wtedy są te cudeńka. A szczęście to jest właśnie droga do swoich celi.
I tak na koniec od Ciebie, czego życzysz kobietom, patrząc na swoje życie przeszłe i swoje doświadczenia, takim jednym dosłownie zdaniem, kulminującym.
Żeby żyły swoim życiem, tak jak tego pragną, jak czują, jak tu siedzi.
Okej. Super, Aniu. Bardzo, bardzo Ci dziękujemy. Ja zaproszę Was do takiej wdzięczności dla Ani i napisania w czacie jednego zdania. Może to być zdanie wdzięczności, może być to słowo, które zabieracie, może to być myśl, którą zabieracie, może to być życzenie do Ani, które chciałybyście jej dać, a może zauważenie jej odwagi, czegoś, co chciałybyście jej jednym zdaniem, żeby ona otrzymała jedną minutę od Was, czytając sobie w ciszy tą treść. I Ciebie, Aniu, poproszę o zamknięcie udostępniania.
Kochana, bo teraz nie... A tu.
Okej. I Ciebie zaproszę, Aniu, na czat do wczytania się. Ja dam nam wszystkim taką minutkę w tym sensie i ruszamy sobie w dalszą drogę naszego spotkania. Myślę, że to jest taki piękny czas wdzięczności, albo refleksji, albo uszanowania zaangażowania Ani.
Anno, poruszyłam twoje serce, chcę wiersz od ciebie.
<laughs> Aniu w ciszy, Aniu w ciszy.
Życie.
W ciszy. Piękne jest też to, żebyście się w naszej aplikacji, oczywiście powtarzam to nieustannie, <laughs> spotkały na czacie indywidualnym i też wymieniły się, jeśli jest jeszcze jakieś coś, co jest do dopowiedzenia. Ok? Fajnie. Super, dziękuję Wam też za Waszą aktywność. Tak jak dzisiaj na czacie też napisałam, że realne wsparcie polega na realnym działaniu, na realnym udostępnianiu, na realnym pobyciu razem, na realnym napisaniu treści, na realnym napisaniu swojego własnego wniosku czy podziękowania. Bo to, co jest w naszej głowie, zostaje w nas, a to, z czym wychodzimy na zewnątrz, to też jest dla innych. Nie? Widzę, że pięknie piszecie. Okej. Zostawię Was jeszcze minutkę dosłownie.
Marta.
Co robimy dzisiaj w podpokojach? Czy któraś z Was chciałaby zapodać temat na chwilkę? Na te 2,5 minutki i 2,5 minutki pod kątem oczywiście naszego biznesu, ale jakie mogłoby być pytanie, które mogłoby zanieść do podpokoi? Możecie napisać na czacie, możecie powiedzieć. Co jest? Co się pojawiło? Macie pomysł? Nie jest wcale być łatwo prowadzącą.
A może takie pytanie, co sprawia ci trudność w autoprezentacji i mówieniu o tym, jak przebiegała twoja droga, twój proces rozwoju i tak dalej?
Okej. Puszczam Was do podpokoi. Zaproszę Was na taką pierwszą Waszą rundkę. Zapytam jeszcze Ulę, Urszulka, czy jesteś razem z nami, bo nie widzę Cię na kamerce. Zoom Benuca też poproszę o identyfikację, bo ze względu na to, że jeżeli jesteśmy w podpokojach, to będzie pięknie, żeby się zobaczyć, żebym też wiedziała, na ile podpokoi podzielę. Was już zapraszam, jest 22 uczestniczki. Kochana, ja zmykam, dziękuję za dziś, pisze Ula, dzięki Ula. A ja zaproszę Zoom Benuca, jest kto? Bo będę musiała niestety poprosić o wyjście z pokoju, a tego bardzo nie lubię. <laughs> Także jeszcze chwilkę zaczekam. Mamica, pytanie, czy będziesz mogła razem z nami być w pokojach, w podpokojach?
Tak.
Okej.
Tak mogę. Nie wiem, jak długo będę, bo ja mam chrypę, ale będę.
Dobra, dobrze. Nie szkodzi, super.
No przynajmniej teraz będę.
Okej. I jeszcze dopytam, bo troszeczkę szkoda mi czasu, dziewczyny, prężnie. Zum Benutzer jest kto?
Nie odzywa się.
Ja, Dorotko, ale mam słaby zasięg, beze mnie dziś Magda. Myślę, że może to być Madzia Stoczyńska. Okej, wszystko jest jasne. Mamy 22 osoby. Czyli co? Wchodzimy do podpokoi z takim powitaniem się, przywitaniem i powiedzeniem, co sprawia mi trudność w autoprezentacji. Wejdźmy tam, a już potem za chwilę Was zaproszę do tej naszej prezentacji takiej w podpokojach siebie, to co jest zawsze. Okej, okej. Oddzielne pokoje, czyli jesteśmy 10 i zobaczymy. 2,5 minutki, dziewczyny, po 2,5 minutki, czyli mamy 5 minutek i każdą jedną zapraszam na rzucenie okiem na czas, żeby nie przegadać się i żeby druga osoba też miała szansę się przedstawić czy powiedzieć, co sprawia jej trudność w autoprezentacji.
Tak.
Ok? 5 minutek dla Was. Powinno się udać. Jagódkę, dziewczyny są w podpokojach. <laughs> Nie słyszycie?
A, dobrze. A ja się spóźniłam, bo musiałam odwieźć teścia.
Nie szkodzi. Mamy czas, może tak porozmawiamy. Jest z nami Madzia Stoczyńska. Nie może być z kamerką, bo ma kiepski zasięg, więc nie wiem, czy Madziu, ty możesz być obecna, jeśli chodzi o mówienie. Tego nie wiem.
A, jednak słaby zasięg. Chyba tak, chyba słaby zasięg, tak, Madziu? Tak myślę. Okej, ale super, Jagoda, że przyszłaś, bo mamy nieparzyście, a lubię, jak jest parzyście <laughs> w podpokojach. <laughs> Więc następną rundkę ciebie wrzucę, ale złapię ciebie też dzisiaj w tym naszej rozmowie. Madzia może słychać, to jest taka moja bardzo zaufana osoba, także znam Madzię od lat. W każdym razie, do czego zmierzam? Wiem, jak bardzo w planowaniu niezbędne jest to, co robisz. Bo planowanie to nie tylko zapisanie planu i celu, tylko jest tam...
A teraz, proszę.
O, teraz będzie?
Słychać, słychać, no.
Okej. To wiecie co, dziewczyny, to perfekcyjnie, ja was zostawiam obydwie. Okej? Ja tu tak jestem, ale ja tutaj nie będę.
Okej.
Ja sobie pójdę do łazieneczki.
Okej, Dorotko, przepraszam, po prostu nie mam zasięgu, jestem w klinice takiej terapeutycznej, ale dlatego słabo.
Nie szkodzi. Aha. Ale możecie teraz sobie rozmawiać, więc nie?
Okej, okej. Dobra.
Cześć Madzia, cześć, witam Cię.
Magdalena, sorry, wiesz co, nie włączam, bo jestem na terapii teraz przez cały tydzień i jestem teraz po jakichś tam małych zabiegach dzisiaj, jestem wymęczona tylko, ale i mimo wszystko chciałam brać udział, a że leżę w łóżku, to nie mam siły.
Nie ma problemu.
Ten zasięg jest zresztą tutaj, to jest taka klinika alternatywna i jest taki słaby zasięg.
Brzmi bardzo ciekawie.
Tak, brzmi bardzo ciekawie.
Brzmi bardzo ciekawie. A co to jest jakaś terapia, tak?
No bo tak, wiesz co, robię kilka razy w roku takie terapie bardziej wypłukiwanie toksyn, bo sama przeszłam, czyli czyszczenie, mam dużo zatruć ciężkich metali i też radioaktywnych, więc przeszłam już troszeczkę różnych rzeczy i trochę operacji, ale jest już lepiej, tylko że muszę to kontrolować i jestem kilka razy w roku w klinice.
O wow.
No i akurat dzisiaj i miałam dzisiaj takie różne właśnie czyszczenie i zabiegi i taka jestem już wymęczona, ale mimo wszystko chciałam się podłączyć.
Mhm.
Leżę sobie już w łóżku po prostu. Było zakończone, tak, zakończyło się jeszcze medytacją, akupunkturą i dzisiaj był taki intensywny dzień.
Super, super.
<laughs> A ty?
Super.
Powiedz.
Ja mieszkam w UK, w Anglii, na północy Anglii. Ja jestem terapeutą też, hipnoterapeutą, terapeutą.
A, o, super.
Bardzo holistycznie podchodzę do życia, dlatego mnie to zaciekawiło, bo oczywiście to też są moje takie tematy i dużo właśnie, że tak powiem, się w tym, teraz właśnie kończę też psychologię, więc
Mhm. Wow, super.
tak, więc wszystko to, co mówisz, to jest bardzo mi bliskie, dlatego mnie to tak zaciekawiło, co robisz.
Świetnie. Wiesz co, jak ci nie przeszkadza, włączam kamerę, ale nie wyglądam ciekawie, bo tak głupio
Mi to absolutnie nie przeszkadza. Możesz mieć wyłączoną kamerę, jeżeli tak ci jest wygodniej. Don't worry, <laughs> jak to się mówi. O, chyba uciekł troszkę zasięg. O, chyba coś się zawiesiło.
No, jestem, przepraszam.
Jesteś? Nie szkodzi.
Mówię, po prostu jestem dzisiaj taka, jaka jestem i nie miałam siły się ani szykować, ani nic, bo się spóźniłam jeszcze 5 minut, bo byłam jeszcze u pani doktor na akupunkturze, a że ty robisz w tym kierunku, to najlepiej to rozumiesz.
Dokładnie tak.
Pewnie.
Ale super, cieszę się, że dajesz sobie taką możliwość właśnie.
I wiesz co, poczekaj. Zawiesiło się znowuż. Może łączę jednak kamerę.
Będzie może, jak masz słaby internet tam, to może łatwiej.
Teraz?
Ja widzę cię, ale się zawiesił ekran, więc słyszę, ale ekran się zawiesił. Więc myślę, że jakieś...
Halo?
Słyszysz mnie? Halo? Nie słychać?
Madzia dzisiaj tak będzie miała, tak mi się wydaje, ale chciała być razem z nami.
Tak. Ale chyba się zawiesił internet, bo było słychać, było widać i zniknęło.
A, okej. Akurat wyciągnęłam. Ja myślę, że się pięknie połączyłyście w energiach.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy lepiej mogłoby być.
Dokładnie. Jak to jest zawsze, zawsze, zawsze wszystko jest tak, jak powinno być, nie?
Totalnie, totalnie. Myślę, że to jest... Madziu, jak tam?
Mówię, włączyłam na chwilkę.
Super.
Tak jak jestem, wyglądam jak jestem.
Ale nie...
<laughs> A nie mam siły po prostu się ubierać nawet już. Jestem już w łóżku po prostu.
Super, super.
<laughs> Przepraszam. A i przerywa, ale bardzo ciekawa byłam tej autoprezentacji i tak dalej, więc chciałam po prostu.
Cześć.
Hej, co tak krótko?
Cześć.
Jezu, myśmy z Elą tak szybko rozmawiały, że chyba po połowie czasu doszliśmy do wniosku, że się wyczerpały.
Później będziemy mieć zakwasy i potem po każdym networkingu będziemy mieć z Elą ten grupowe rozkwaszanie.
Ale wiecie co, powiem wam, że to, co ta dziewczyna robi zdalnie z twarzą, to...
No.
Czyli mogę was połączyć ponownie w podpokojach.
Tak, no możesz, możesz.
Tak prosimy.
Dobrowolnie, dobrowolnie. <laughs> Z waszymi tematami. Było 6 minut, bo wiem, że w jednej grupie było, no czasami tak jest, że ktoś będzie w trzosobowych grupach. Miejmy na to taką spokój, okej, to gdzieś będzie przypadkowo.
Mhm.
Do czego też zmierzam?
Z uważnością na win-win, z uważnością ja mówię, ona mówi. Z uważnością ja patrzę na czas, kiedy ona mówi. <laughs> Okay? I z takim jednym małym akcentem, jeśli komuś zdarzy się przegadać za mocno, to druga osoba, i dajemy sobie wszystkim takie prawo, mówi: okej, usłyszałam ciebie, to teraz czas na mnie. Czy możemy takie zdanie sobie zapisać? Usłyszałam ciebie, to teraz czas na mnie.
A ty możesz powiedzieć, kto tak robi? <laughs> Bo ja bym chciała wiedzieć.
Nikt, absolutnie nikt. <laughs> Absolutnie nikt.
A uderz w stół, a nożyce się odezwą.
<laughs> Bo ja bym chciała wiedzieć, czy to nie ja.
Absolutnie nikt, absolutnie nikt.
Ale nie, warto wiedzieć po prostu.
W ramach przypomnienia o komunikacji empatycznej można powiedzieć zdanie: usłyszałam ciebie i teraz czas na mnie. Uściskuję i przyjemnego czasu w podpokojach. Gdyby ktoś tam gdzieś, to zawsze można przyjść do głównego i potem sobie spokojnie wskoczyć. Ja myślę, że takie 6 minut jest idealnym, prawda? Dla was czasem.
Mhm.
Mhm.
No proszę.
O, jesteś.
Jak ładnie.
Ale czekaj, czekaj, kochana, już, już. A, właśnie.